Jesteśmy na miejscu. Tu się z nimi spotykałem. Wiem. Celują do nas złóków. Co? Nie, to no, Geralt, wiem, że jesteś czujny jak żuraw, ale sobie nie dworuj. Podaj hasło. A, ale komu? Pospiesz się. Ja pierd. Kierkegaard! Nie zżyj się. Czego tu szukacie? Odzew! Heidegger, zadałem pytanie. Prowadź do Jorweta! Po co? Gdybyśmy chcieli gadać z tobą, nie kazalibyśmy prowadzić się do waszego przywódcy. Ale Jorwet nie chce z wami rozmawiać. Mówił ci? Odejdźcie stąd, dopóki jeszcze możecie. Chcecie nas przestraszyć? We dwóch? <laughs> Na drzewie siedzi jeszcze czterech. Skąd wiesz? Słyszę oddechy. Jeden z nich jest chory albo zażył w fistech. Skąd wiesz? Bo sapie jak tur. I co? Zmiękły elfie kujarki. Chcemy tylko porozmawiać z Jorwetem. Czekajcie na polanie. Wiesz gdzie ludzie. Przekażemy informacje Jorwetowi. A przekazujcie sobie. Geralt, idziemy.